Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do wideo recenzji na portalu Zegarki i Pasja. Dziś bohaterem jest zegarek o bardzo mocnej stylistyce, tak można by powiedzieć. Zegarki kolekcji Extreme od firmy Alpina zawsze robiły mocne wrażenie. Miały być duże, miały być solidne i rzucające się w oczy. No i takie były i takie są też do dziś. Z tym, że teraz zaprezentujemy przedstawiciela tej kolekcji o wymiarach istotnie pomniejszonych wobec pierwowzorów, u których koperta potrafiła mieć średnicę aż czterdziestu ośmiu milimetrów. No ale mimo pomniejszenia Extreme nadal obowiązuje. Zegarek z tą nazwą musi robić wrażenie. Tyle, że tym razem w rozmiarze czterdzieści jeden. Te czterdzieści jeden jest w nazwie i odnosi się tak naprawdę nie do całego zegarka, a do średnicy lunety. Koperta z tymi bocznymi wypustkami ma średnicę tak naprawdę czterdziestu czterech milimetrów. Tyle tylko, że trzeba od razu powiedzieć, że tak dopasowanie zegarka, jak i ogólne poczucie jego wielkości robi jednak sam zegarek bez tych wypustek, w granicach obrysu wspomnianej lunety. Bo tak naprawdę te wypustki, jak widzicie, są dość wąskie i zupełnie, ale to zupełnie nie wpływają na dopasowanie zegarka do nadgarstka, jak i właśnie na to poczucie komfortu i jego odbiór. Za to odpowiada właśnie ta luneta. Koperta ma trzyczęściową konstrukcję. Widoczne w tej świetnie wykończonej lunecie śrubki z nietypowymi trójkątnymi otworkami nie są tylko elementami stylistycznymi, ale tak naprawdę pełnią rolę i spajają całość tego, tego zegarka od lunety poprzez korpus do nietypowo ukształtowanego dekla. Nietypowo, dlatego że tutaj widzimy jakby dwie powierzchnie, które wydają się być elementami odrębnymi, a to jest tak naprawdę jeden element o takim kształcie. I widzimy tutaj też właśnie z drugiej strony już klasyczne śruby, które łączą się z tymi w lunecie, spajając, tak jak powiedziałem, te trzy elementy w jedną solidną całość. Jeśli chodzi o ten dekiel, no to oczywiście widzimy tutaj przeszklenie, przez które możemy obserwować mechanizm. Ten mechanizm to A L pięćset dwadzieścia pięć oparty na mechanizmie Sellita S W dwieście jeden. Jest dość surowo wykończony, ale Wrażenie poprawia, a można powiedzieć, że buduje ten charakterystyczny dla marki czarny, asymetryczny wa-, wachnik, który naprawdę bardzo dobrze wygląda. Elementem koperty jest oczywiście także koronka. Tutaj można powiedzieć śmiało, że ponadwymiarowa, duża i charakteryzująca się takim gumowym pierścieniem na jej bocznej powierzchni, który no, kapitalnie ułatwia operowanie tą koronką. Koperta zachowuje wszelkie charakterystyczne cechy poprzedników. Można powiedzieć, zachowuje D N A tej kolekcji przy zdecydowanie wygodniejszym, mniejszym rozmiarze. No już nie trzeba mieć nadgarstka zawodnika wrestlingu, by cieszyć się tym wyjątkowym zegarkiem. Trzeba sobie jednak powiedzieć, że to nadal nie jest mały zegarek. Jest spory. Tyle tylko, że dopasowany do większości nadgarstków. Poprzednicy wersji X L byli naprawdę wyłącznie dla wybrańców. Ja sam próbowałem przymierzać dobre dwanaście lat temu chyba taki model i mój nadgarstek po prostu się poddał, mimo że ja naprawdę lubię duże zegarki. Ta zmiana, to pomniejszenie, to bodaj najbardziej wyraźna i największa modyfikacja w tej kolekcji od momentu jej powstania w dwa tysiące dziewiątym roku. Poduszkowaty kształt z tymi wypustkami po obu stronach, przy czym ta po stronie koronki jest podzielona, chroniąc ją jednocześnie. Krótkie ucha, zintegrowana, szczotkowana bransoleta. To koncepcja funkcjonująca z powodzeniem od samego początku. Tak samo jak bardzo wyraziste linie, obszary, które są szczotkowane bardzo precyzyjnie, obszary polerowane, a także fazowane krawędzie. To wszystko wzmacnia ten taki jakby techniczny charakter, odbiór jako zegarka narzędziowego, takiego narzędziowego stylu, który jest taką charakterystyczną cechą rozpoznawczą tego modelu i tej kolekcji. To także po prostu fajnie wygląda, powinno cieszyć wielu zegarkomaniaków, a przy okazji pokazuje nam wysoki poziom obróbki, świadczący o właściwym podejściu firmy do jakości wykonania. Pomniejszenie rozmiaru nie zaburzyło tego odbioru, nie zaburzyło proporcji, no a prawdopodobnie bardzo mocno zwiększyło grono potencjalnych odbiorców, potencjalnych klientów. Przejdźmy do tarczy. Zazwyczaj w zegarkach tarcza buduje jego wizerunek. Tutaj według mnie tarcza zegarka stoi w jednym rzędzie z kopertą, jeśli chodzi o, o właśnie budowanie tego, tego charakteru, tego wizerunku modelu.
Kolor tarczy w naszym zegarku to czerń. Na samej krawędzi mamy pierścień, który oddziela szafirowe szkło od powierzchni tarczy. Nadrukowano na nim podziałkę minutową, przy czym co piąta minuta jest zaznaczona jako grubsza kreska. Za każdą z nich znajduje się nakładany, mocno wydłużony indeks godzinowy. Ma on taki wielopłaszczyznowy kształt, każdy z nich. Ten indeks na godzinie trzeciej jest skrócony, a ten na dwunastej jest podwójny. To pozwala łatwo lokalizować położenie tarczy w ciemności. Fazowana srebrzysta ramka okalająca okienko datownika podkreśla tak jakby ten element, a dni miesiąca widzimy są na czarnym tle pokazywane, co także warto zaznaczyć. Cała główna powierzchnia tarczy jest pokryta precyzyjnie wytłoczonym wzorem. Tworzą go rzędy naprzemiennie wobec siebie ułożonych trójkątów. Daje to taki efekt w postaci lekko wypukłego wzoru, który znowu daje nam poczucie takiej głębi przy niektórych położeniach tarczy, a poza tym bardzo fajnie to wygląda. Kształt trójkąta to oczywiście stosowany w wielu miejscach zegarka element będący odniesieniem do symbolu marki, czyli trójkąta bardzo często czerwonego, będącego znowu symbolicznym odniesieniem do alpejskiego szczytu. Tutaj mamy go nad nazwą firmy pod godziną dwunastą, na przeciwwadze sekundnika, w tych otworkach śrubek na lunecie, czy też na czołowej części koronki. Jeżeli chodzi o czytelność, no to oczywiście zapewniają ją te wspomniane wcześniej indeksy oraz dość wyraziste, odpowiednio długie wskazówki, wprawdzie o nowoczesnym kształcie, ale wzorowanym na stylu mieczy. Jeżeli chodzi o odczyt ciemności, no to oczywiście każdy z indeksów ma naniesioną masę świecącą, tak samo jak wskazówki. To z kolei pozwala nam na spokojny odczyt czasu do samego rana po całej nocy, choć nie jest to luminescencja, luminescencja jakaś bardzo imponująca, natomiast w pełni wystarczająca. Jeżeli chodzi o plusy tego zegarka, to wrócę do stylu. To naprawdę niepowtarzalna, mocna stylistyka. Oprócz tego solidna budowa, wysoka jakość wykonania, wysoki poziom wodoszczelności, bo tutaj mamy go zapewnionego do poziomu dwustu metrów. Wygoda użytkowania, w to musicie uwierzyć na słowo.
I naprawdę atrakcyjna tarcza z przyzwoitą luminescencją. Minusem może być nieco optycznie zbyt płaska, delikatna bransoleta. To jest tylko takie poczucie związane z tym, jak ona wygląda, ponieważ na nadgarstku mamy naprawdę bardzo y, pewne mocowanie, a to, że bransoleta jest bardziej płaska, no, zaoszczędziło na pewno y, sporo na wadze całego solidnego zestawu. Trzeba też przyzwyczaić się do zapięcia. Y, jest ono zamaskowane, ale drugi element ma tutaj taki jakby emblemat znów z logo marki z trójkącikiem i tą część musimy zapinać jako drugą, ponieważ odwrotnie się nie da. To wymaga nieco przyzwyczajenia, ale pewnie po krótkim czasie staje się wręcz odruchem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę i jak zawsze zapraszam do naszej tradycyjnej recenzji na portalu Zegarki i Pasja.